Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak często twoje życie toczy się na autopilocie? Jesteśmy otoczeni rozproszeniami, spragnieni zewnętrznej akceptacji i często oddaleni od tego, co naprawdę ważne. Zbliżający się rok dwa tysiące dwudziesty piąty stawia przed nami kluczowe pytanie. Jak możemy rozpocząć rok z intencją, pozostając w zgodzie z naszym prawdziwym ja? Współczesny świat zanurza nas w nieustannym hałasie, ale to właśnie w ciszy możemy odnaleźć transformującą moc. Starożytni filozofowie stoiccy, tacy jak Seneka, zachęcają nas, byśmy spojrzeli w głąb siebie. Przypomina nam, wycofaj się do swojego wnętrza, zwłaszcza gdy potrzebujesz towarzystwa. Kultywując chwilę introspekcji, zyskujemy jasność i harmonię potrzebne do zmierzenia się z przyszłością. Wszystko, czego potrzebujesz, by żyć pełnią życia, jest już w tobie. Teraz jest moment, aby zacząć. Z celem, intencją i mądrością, jaką zostawili nam stoicy. Bądź jak spokojna, płynąca rzeka, bez pośpiechu, lecz w ciągłym ruchu. Każdego dnia świadomie wybieraj, kim chcesz być. Dbaj o swój umysł, troszcz się o ciało i stawiaj czoła wyzwaniom z równowagą. Z naukami Seneki, Epikteta i Marka Aureliusza odkryjmy razem dziesięć stoickich lekcji, które mogą rozświetlić Twoją drogę i wnieść równowagę, cel i mądrość w każdy dzień. Pamiętaj, przyszłość zależy od wyborów, jakie podejmujesz dziś. Zanim zaczniemy, chciałbym poprosić Cię o subskrypcję kanału i włączenie powiadomień, aby nie przegapić kolejnych wartościowych treści. Zaczynamy? Pierwsza cisza, która odkrywa. Czy zauważyłeś, jak często jesteśmy otoczeni hałasem i rozproszeniami? Nieustanny strumień powiadomień czy presja, by zawsze być zajętym, trzymają nas w stanie ciągłego zgiełku. Ale jak usłyszeć swój własny głos pośród tego chaosu? Poszukiwanie zewnętrznej akceptacji odłącza nas od nas samych, wywołując niepokój i ciągłe poczucie pustki. Czy naprawdę potrzebujemy więcej działania, czy może mniej hałasu? Stoicy uczą nas, że cisza to nie tylko brak dźwięku, ale przestrzeń sprzyjająca wewnętrznemu rozwojowi. Seneka mówił, wycofaj się do swojego wnętrza. To nie znaczy izolacji, ale tworzenie momentów refleksji, porządkowanie priorytetów i odnajdywanie jasności wśród chaosu.
Wyobraź sobie, że twój umysł jest jak jezioro. Gdy wieje wiatr, jego powierzchnia jest wzburzona i mętna, ale gdy wiatr ustaje, jezioro odbija niebo z doskonałą klarownością. Cisza jest tym stanem spokoju, który pozwala nam zobaczyć nasze życie wyraźniej. Następnym razem, gdy poczujesz potrzebę wypełnienia chwili rozproszeniami, spróbuj czegoś innego. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i trwaj w ciszy przez chwilę. Ten prosty nawyk może być pierwszym krokiem do ponownego połączenia się z własną esencją i znalezienia spokoju. Praktyka. Poświęć pięć minut dziennie na ciszę. Nie szukaj odpowiedzi, po prostu bądź obecny. W ciszy pojawia się jasność, a mądrość rozkwita. Drugie, kontrola, która wyzwala. Czy kiedykolwiek czułeś, że świat nieustannie testuje twoją cierpliwość? Niekończące się korki, niespodziewana krytyka czy plany, które się rozpadają, mogą nas frustrować. W takich momentach pojawia się kluczowe pytanie. Jak zachować spokój, gdy nie możemy kontrolować tego, co dzieje się wokół nas? Naszą naturalną tendencją jest chęć kontrolowania wszystkiego – wydarzeń, ludzi, a nawet biegu życia. Jednak ta walka z niekontrolowalnym wyczerpuje nas, rodząc frustrację i urazę. Czy przypadkiem nie marnujemy energii na to, co jest poza naszym zasięgiem, zaniedbując to, co naprawdę możemy zmienić? Stoicy uczą, że prawdziwa wolność polega na akceptacji tego, czego nie możemy kontrolować i skierowaniu energii na to, co leży w naszych rękach. Epiktet stwierdził, nie wydarzenia nas niepokoją, ale opinia, którą o nich mamy. To oznacza, że klucz do spokoju nie tkwi w samych wydarzeniach, lecz w naszej interpretacji. Pomyśl o codziennej sytuacji. Jesteś uwięziony w korku. Nie możesz zmienić sytuacji, ale możesz wybrać, jak na nią reagujesz. Głęboki oddech i akceptacja, że korek jest poza twoją kontrolą, zamieniają stresujące doświadczenie w okazję do praktykowania cierpliwości. Ta filozofia ma zastosowanie w każdej dziedzinie życia. Nieoczekiwany problem w pracy. Relacja, która nie potoczyła się zgodnie z planem? Pamiętaj, masz władzę nad swoim umysłem, nie nad zewnętrznymi wydarzeniami. Te słowa Marka Aureliusza przypominają nam, że kontrola, której szukamy, znajduje się w nas samych. Praktyka. Następnym razem, gdy spotkasz się z czymś poza twoją kontrolą, zadaj sobie pytanie, czy to jest w moich rękach, czy poza moim zasięgiem?
Jeśli jest poza, wybierz akceptację. Jeśli jest w twoich rękach, działaj. Ten prosty moment refleksji może zamienić frustrację w spokój. Trzecia siła prostoty. Czy zauważyłeś, jak często życie przypomina skomplikowany węzeł obowiązków i oczekiwań? Zawsze coś gromadzimy, zobowiązania, odpowiedzialności, materialne dobra, a nieświadomie dźwigamy coraz cięższy bagaż. Ale czy to wszystko naprawdę jest niezbędne do szczęścia? Świat uczy nas, że więcej zawsze znaczy lepiej. Więcej osiągnięć, więcej przedmiotów, więcej statusu. Jednak ten nadmiar często pozostawia nas z mniejszą ilością. Mniej spokoju, mniej energii i mniej czasu na to, co naprawdę się liczy. Stoicy zachęcają nas do upraszczania. Epiktet mówił: bogactwo nie polega na posiadaniu wielkich dóbr, lecz na ograniczeniu potrzeb. Prawdziwa wolność pojawia się, gdy wybieramy to, co dodaje wartości do naszego życia i odrzucamy to, co zbędne. Wyobraź sobie, jakby to było, gdybyś stopniowo eliminował to, co niepotrzebne. Mniej zajęty harmonogram, bardziej uporządkowana przestrzeń, decyzje zgodne z twoimi wartościami. Czy to nie byłoby wyzwalające? Zastanów się nad czymś prostym, jak powiedzenie nie. Ile razy przyjmujemy zaproszenia lub zobowiązania, by tylko zadowolić innych? Nauka mówienia nie temu, co nie jest istotne, to tak naprawdę mówienie tak temu, co naprawdę ma znaczenie. Twojemu spokojowi, twojemu czasowi i twojej energii. Marek Aureliusz przypomina nam: szczęście w twoim życiu zależy od jakości twoich myśli. Ta idea odnosi się także do naszych wyborów. Koncentrując się na tym, co istotne, tworzymy przestrzeń na bardziej znaczące i lekkie życie. Praktyka. Dziś wybierz jedną rzecz, tylko jedną, którą możesz uprościć lub odrzucić. Może to być zobowiązanie, przedmiot, a nawet zmartwienie. Zacznij od małego kroku, ale z intencją. Czwarta, siła chwili obecnej. Ile razy twoje myśli uciekały w przeszłość lub przyszłość, kiedy powinieneś być w teraźniejszości? Często odtwarzamy dawne błędy, planujemy bez końca lub niepokoją nas rzeczy, które jeszcze się nie wydarzyły. W tym wszystkim zaniedbujemy jedyny moment, który naprawdę mamy. Teraz. Stoicy wierzyli, że teraźniejszość to jedyny moment, nad którym mamy kontrolę. Marek Aureliusz uczy nas: nie pozwól, aby przyszłość cię niepokoiła. Spotkasz ją, jeśli będzie to konieczne, uzbrojony w tę samą rozumność, która chroni cię dzisiaj.
Życie w teraźniejszości nie oznacza ignorowania przeszłości ani przyszłości, ale priorytetowe traktowanie chwili, którą możemy kształtować. Pomyśl o czymś prostym, jak picie kawy. Często robimy to, przeglądając telefon lub myśląc o kolejnym zadaniu. Ale co, jeśli spróbujesz być w pełni obecny? Poczuj aromat, smak i ciepło filiżanki w dłoniach. To właśnie piękno chwili obecnej. Epiktet mówił, kto zajmuje się tym, co jest poza jego kontrolą, traci to, co jest w jego mocy. A co jest w naszej mocy? Tylko teraz. Praktyka bycia obecnym zamienia nawet najprostsze czynności w wartościowe doświadczenia. Praktyka. Wybierz dziś jeden moment, w którym będziesz całkowicie obecny. Może to być rozmowa, posiłek lub krótka przerwa w ciągu dnia. Weź głęboki oddech, skup się na chwili obecnej i doceń to, co jest w Twoim zasięgu. Piąta sztuka akceptacji. Ile razy czułeś, że walczysz z życiem? Kiedy rzeczy nie idą zgodnie z planem, frustrujemy się, opieramy i toczymy wewnętrzną walkę z rzeczywistością. Pojawia się wtedy ważne pytanie. Jak odnaleźć spokój w świecie, który często wymyka się naszej kontroli? Opór jest naturalną reakcją. Chcemy, aby życie toczyło się według naszych planów, ale kiedy tak się nie dzieje, pochłania nas frustracja. Jednak ta ciągła walka nas wyczerpuje i nie pozwala ruszyć naprzód. Czy prawdziwy spokój nie kryje się w akceptacji? Dla stoików akceptacja nie oznacza poddania się, lecz zrozumienie, że niektóre rzeczy są poza naszą kontrolą. Epiktet radzi: nie pragnij, aby wydarzenia działy się tak, jak chcesz, ale pragnij, aby działy się tak, jak się dzieją. Taka zmiana perspektywy uwalnia nas od zbędnego cierpienia. Wyobraź sobie, że zaplanowałeś idealny dzień na świeżym powietrzu, ale budzisz się i pada deszcz. Opór nie zmieni pogody, ale akceptacja otwiera przestrzeń na nowe możliwości. Czytanie książki, oglądanie filmu lub po prostu odpoczynek. Akceptacja zamienia przeciwności losu w okazję. Marek Aureliusz przypomina: zaakceptuj rzeczy, z którymi łączy cię los. Ta mądrość uczy nas, by przyjąć życie takim, jakie jest, zamiast marnować energię na to, czego nie możemy zmienić. Praktyka. Następnym razem, gdy wydarzy się coś niespodziewanego, zadaj sobie pytanie: czy to jest w mojej kontroli, czy poza nią?
Jeśli poza, wybierz akceptację. Skieruj swoją energię na to, co naprawdę ma znaczenie i zmierz się z wyzwaniami z jasnym umysłem. Szóste. Uwolnienie się od ciężaru oczekiwań. Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony oczekiwaniami innych? Żyjemy w świecie, w którym opinie innych zdają się dyktować, kim powinniśmy być, tworząc niewidzialny ciężar, który oddala nas od naszej prawdziwej natury. Jak żyć autentycznie w obliczu tylu zewnętrznych presji? Społeczeństwo uczy nas, by szukać aprobaty. Media społecznościowe, opinie rodziny, a nawet obcych ludzi kształtują oczekiwania, których często nie kwestionujemy. To prowadzi nas do wyborów, które nie odzwierciedlają tego, kim naprawdę jesteśmy, lecz tego, kim myślimy, że powinniśmy być. Stoicy oferują wyzwalające rozwiązanie. Żyj zgodnie ze swoimi wartościami. Epiktet mówił: jeśli chcesz być wolny, nie pragnij ani nie uciekaj od rzeczy, które zależą od innych. Oznacza to, że opinia innych nie powinna kierować naszymi działaniami. Wyobraź sobie organizowanie przyjęcia. Starasz się zadowolić wszystkich, ale zawsze znajdzie się ktoś niezadowolony. A teraz wyobraź sobie, że planujesz coś, co naprawdę sprawia ci radość, nie przejmując się krytyką. Doświadczenie staje się bardziej autentyczne i znaczące. Marek Aureliusz ostrzega. Śmieszne jest unikanie wstydu z powodu krytyki, a nie unikanie wstydu z powodu działań sprzecznych z własnymi zasadami. Kiedy żyjemy w zgodzie z naszymi wartościami, znajdujemy siłę w autentyczności, niezależnie od opinii innych. Praktyka. Następnym razem, gdy poczujesz presję oczekiwań, zapytaj siebie: czy ten wybór odzwierciedla, kim jestem, czy kim inni oczekują, że będę? Połącz się ze swoją prawdą i pozwól sobie żyć w zgodzie z własnymi wartościami. Siódma. Cierpliwość jako siła. Ile razy zdarzyło ci się zareagować impulsywnie, a potem tego żałować? Żyjemy w szybkim tempie, gdzie szybkie reakcje wydają się normą, ale ta pośpieszność często prowadzi nas do błędów. Jak możemy nauczyć się reagować z rozwagą zamiast działać pod wpływem emocji? Cierpliwość, według stoików, nie jest pasywnością, lecz demonstracją samokontroli. Seneka pisał: pośpiech jest wrogiem rozumu. Wzięcie oddechu przed działaniem, zastanowienie się przed podjęciem decyzji to akty siły, a nie słabości.
Wyobraź sobie, że ktoś wypowiada prowokacyjny komentarz. Impulsywna odpowiedź byłaby odwzajemnieniem się w podobny sposób, ale jeśli weźmiesz głęboki oddech i nie zareagujesz od razu, odzyskujesz kontrolę nad sytuacją. Coś, co mogło być konfliktem, rozmywa się w obliczu twojego spokoju. Marek Aureliusz radzi: jeśli ktoś cię prowokuje, zapytaj, dlaczego mnie to dotyka? I odrzuć to, co jest poza twoją kontrolą. Cierpliwość pozwala nam ocenić sytuację z jasnością i działać zgodnie z naszymi wartościami, zamiast podążać za chwilowym impulsem. Praktyka. Kiedy poczujesz impuls do reakcji, zatrzymaj się. Weź głęboki oddech i zapytaj siebie, czy muszę odpowiedzieć teraz, czy mogę poczekać? Często sama przerwa przynosi jasność i zapobiega żalom. Ósmy. Wyznaczanie jasnych celów. Czy kiedykolwiek czułeś się zajęty, ale bez rzeczywistego postępu? Czasami tak bardzo skupiamy się na robieniu rzeczy, że zapominamy zastanowić się, dlaczego je robimy. To pozostawia nas zagubionymi, jakbyśmy biegli w kółko. Jak odnaleźć kierunek w życiu pełnym rozproszeń? Współczesne społeczeństwo ceni produktywność, ale rzadko zachęca nas do wyznaczania jasnych celów. Bez kierunku stajemy się niewolnikami oczekiwań innych lub podążamy na autopilocie. To prowadzi do braku motywacji i frustracji, ponieważ brakuje nam prawdziwego poczucia celu. Dla stoików życie z celem jest niezbędne. Marek Aureliusz przypomina: nie trać więcej czasu na dyskusję, jak powinien wyglądać dobry człowiek. Bądź nim. Jasne cele pomagają nam dostosować nasze działania do naszych wartości, nadając każdemu krokowi większe znaczenie. Wyobraź sobie różnicę między podróżnikiem a włóczęgą. Podróżnik ma cel i wytycza ścieżkę, podczas gdy włóczęga wędruje bez celu. Wyznaczając cele, stajemy się podróżnikami, kierując się prawdziwymi intencjami. Praktyka. Poświęć chwilę na refleksję. Zadaj sobie pytanie, co naprawdę ma dla mnie znaczenie? Dokąd chcę zmierzać? Zapisz swoje cele i podziel je na konkretne kroki. Pamiętaj, każdy mały postęp to krok we właściwym kierunku. Dziewiąta. Troska o umysł i ciało. Ile razy priorytetem stały się praca, obowiązki lub inni ludzie, a twoje zdrowie fizyczne i psychiczne zostało zepchnięte na dalszy plan.
Żyjemy w społeczeństwie, które ceni produktywność ponad wszystko, ale często zapominamy, że zdrowy umysł i ciało są fundamentem każdej osiągnięcia. Stoicy uznawali, że równowaga między umysłem a ciałem jest kluczowa. Seneka przypomina: zdrowie to nie tylko brak bólu, ale harmonia z ciałem i umysłem. Taka harmonia pozwala nam stawić czoła wyzwaniom z większym spokojem i jasnością. Pomyśl o ciele jako o pojeździe, a o umyśle jako o kierowcy. Jeśli pojazd nie jest zadbany, może zawieść. Jeśli kierowca jest rozproszony, może się zgubić. Troska o oba elementy jest niezbędna dla spokojnej podróży. Małe kroki mogą zrobić wielką różnicę. Może to być dłuższy spacer, picie większej ilości wody lub poświęcenie kilku minut na medytację. Dbanie o ciało wzmacnia umysł, a troska o umysł dodaje energii ciału. Praktyka. Wybierz dziś jeden obszar do poprawy. Może to być coś fizycznego, jak ćwiczenie lub zdrowy posiłek, albo mentalnego, jak medytacja lub czytanie. Pamiętaj, że te działania to nie luksus, lecz inwestycja w siebie. Dziesiąte. Kultywowanie wdzięczności i pozytywności. Czy zauważyłeś, że umysł ma tendencję do skupiania się na problemach, a nie na błogosławieństwach? W obliczu trudności łatwo wpaść w pułapkę negatywności, zapominając o dostrzeganiu dobra w naszym życiu. Jak możemy, nawet w trudnych czasach, pielęgnować wdzięczność i pozytywne podejście? Stoicy wierzyli, że niezależnie od zewnętrznych okoliczności zawsze mamy wybór, jak reagować. Seneka pisał: nie chodzi o to, że mamy mało czasu, ale że marnujemy go wiele. Skupiając się na brakach, tracimy z oczu obfitość, którą już mamy. Wdzięczność to potężne antidotum na niezadowolenie. Wyobraź sobie, że zamiast koncentrować się na przeszkodach, zauważasz małe radości wokół siebie. Błękitne niebo, śmiech przyjaciela, moment ciszy. To one są fundamentem pozytywnego życia. Prosta praktyka może zmienić Twoją perspektywę. Przed snem wymień trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Nie ma znaczenia ich wielkość. Ważne jest, by nauczyć umysł dostrzegać pozytywy, nawet w obliczu wyzwań. Praktyka. Poświęć dziś chwilę, aby pomyśleć o czymś, za co jesteś wdzięczny. Może to być coś małego lub znaczącego. Pozwól, by ta praktyka zmieniła sposób, w jaki postrzegasz świat. Dzięki tym stoickim lekcjom masz teraz narzędzia, aby rozpocząć rok dwa tysiące dwudziesty piąty z większą intencją, równowagą i celem.
Cisza, która odkrywa, kontrola, która wyzwala, prostota, która przynosi spokój i chwila obecna, która transformuje. Wszystkie te praktyki to kroki w kierunku bardziej autentycznego życia. Pamiętaj, moc zmiany jest w Twoich rękach. Stosując te zasady na co dzień, odkryjesz, że stoicka mądrość jest ponadczasowa, prowadząc nas ku pełniejszemu życiu. Dziękuję za to, że jesteś tutaj i inwestujesz w swój rozwój osobisty. Niech ten rok będzie dla Ciebie znaczącym nowym początkiem. Jeśli podobała Ci się ta wiadomość, zostaw komentarz, podziel się swoim doświadczeniem lub po prostu napisz wdzięczność. Razem stwórzmy bardziej autentyczny, intencjonalny i połączony dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jeśli chcesz dalej zgłębiać tę filozofię, polecam obejrzeć kolejne materiały. Do zobaczenia.